Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
Już? Daj mi pracować, człowieku! Aaaa!
arhn.eu.
Zaczęło się! Omygy nareszcie! Cóż za czas, żeby być żywym! Jeszcze! RTX-y, nowe konsole, powszechnie dostępne gry, które jako sposób spędzania wolnego czasu z każdym rokiem coraz bardziej stają się mainstreamową rozrywką. W sensie fajnie i modnie jest być graczem, do tego stopnia, że ludzie, którzy wcześniej nie interesowali się tą branżą, chcą być postrzegani jako nerdzi. Ale my dobrze wiemy, kto jest prawdziwym nerdem, nie? A, i pozwolę sobie zaznaczyć na wstępie, bo z jakichś powodów zawsze w komentarzach trafi się super czujny człowiek, który przejrzał nas wszystkich, tych brudnych recenzentów i dziennikarzy. No ciekawe, ile Microsoft wam zapłacił za to, że wchodzicie mu tak w dupę. No nic, nic nam nie zapłacił. Ja po prostu lubię technologię i serio się ekscytuję, kiedy widzę coś, co w mojej opinii jest dobre. No przepraszam bardzo, że gdzieś tam we mnie tkwią jeszcze jakieś szczątki ludzkich emocji. Aaaa! Przechodząc do tematu. Xbox zdobył się w końcu na pierwszy krok, jeżeli chodzi o politykę cenową i podał do wiadomości publicznej ceny swoich next-genowych konsol. Bo gwoli wyjaśnienia, Xbox w nadchodzącej generacji ma wyjść w dwóch wersjach, S i X, czyli X. Innymi słowy w wersji lightowej i hardkorowej. I S to jest wersja lightowa, praktycznie pod każdym względem, czyli zarówno wagowym, cenowym i bebechowym.
Gapisz mi się na bebech?
Zacznijmy od ceny, bo to jest to, co najbardziej się rzuca w oczy. $299 to jest, uwaga, najtańsza premierowa konsola od prezentacji GameCube'a w 2001 roku, czyli w przeciągu ostatnich 19 lat. I teraz parę osób mogło się oburzyć, dlatego posłuchajcie. Po pierwsze, nie mówię oczywiście o handheldach. Po drugie, nie wliczam tutaj Switcha Lite, który na premierę kosztował $199, bo uznaję go tylko za wariant normalnego Switcha, który na premierę kosztował nomen omen 299 dolców. Ale tutaj na scenę wkracza jeden bardzo ważny termin. Inflacja. $299 wydane na Switcha w 2017 roku to dzisiaj równowartość $316. I tak, idąc wstecz, można by pomyśleć, dobra, Nintendo Wii przecież kosztowało tylko $249, a premiera nie była wcale tak dawno, nie? 2006 rok to było 14 lat temu. Czyli $249 wydane wówczas to równowartość $320 obecnie.
Dobra, trzeba zejść głębiej. 18 listopada 2001 roku wypuszczony zostaje Nintendo GameCube za $199, które w przeliczeniu dałyby dzisiaj $291, czyli o włos, a musielibyśmy szukać dalej. Koniec dyskusji! Wygrałem! Xbox Series S jest najtańszą premierową konsolą od 19 lat. Znamy również polskie ceny zarówno Xboxa S, jak i X. Mniejszy koleżka zawita w sklepach w cenie 1349 zł, większy w cenie 2249 zł. Przejdźmy zatem do konkretów. Xbox Series X jest o 60% mniejszy niż Xbox Series X, ponadto nie posiada czytnika dysków, czyli nie będzie w stanie czytać gier z płyt. To na pewno jest minus dla ludzi, którzy lubią sobie kupować gry używane, ale ci prawdopodobnie nie kupią też konsoli na premierę. Choć pewnie to też problem dla tych, którzy lubią sobie kupić grę na płycie, a potem ją sprzedać, póki jeszcze trzyma wartość. Z drugiej strony to przede wszystkim produkt dla ludzi, którzy albo mają już bogatą wirtualną bibliotekę gier z mijającej generacji, lub z góry nastawiają się na kupowanie gier online. Albo, co jest moim zdaniem głównym punktem sprzedażowym, posiadają Game Pass. Dla tych, co nie wiedzą, jest to usługa, która w ramach stosunkowo niedużego abonamentu daje nam dostęp do określonej puli gier, w tym momencie ponad 100 tytułów. Nierzadko są to bardzo świeże i dobre pozycje, na przykład Outer Worlds było na premierę w Game Passie, a teraz można tam dostać choćby świeżutkie Crusader Kings 3. Dla ludzi, którzy ogrywają grę i nigdy więcej do niej nie wracają, to jest świetne rozwiązanie. I teraz kolejna bomba, a właściwie dwie, które mają okazję pozamiatać na rynku. Po pierwsze, do Game Passa zostanie włączony EA Play, wcześniej znany jako EA Access. I to bez podwyższania ceny. Innymi słowy, osoby płacące za pakiet Game Pass zyskują dostęp do całej biblioteki w ramach subskrypcji EA Play, czyli w tym momencie 75 tytułów, takich jak choćby FIFA 20, Need for Speed Heat, Battlefield 5, Anthem i dużo, dużo innych. A druga bomba to Xbox All Access, kolejna usługa subskrypcyjna. Serio, można się już pomieszać w tych abonamentach od Microsoftu, ale warto się skupić jeszcze na chwilę. W ramach 24-miesięcznego Xbox All Access dostajemy konsolę. Tak, konsolę dostajecie w ramach abonamentu, nie musicie płacić za konsolę na start. Możecie sobie również wybrać, którą konsolę chcecie, co jest oczywiście regulowane wysokością abonamentu. Będę się teraz opierał na cenach amerykańskich, bo w chwili tworzenia tego materiału nie ma danych na polskiej stronie Xboxa. Za $35 miesięcznie dostajemy Xboxa Series X. Za $25 Xboxa Series S i tutaj ciekawostka, za $23 możemy mieć Xboxa One S, czyli tego z mijającej właśnie generacji, który, no, jakby nie patrzeć, w ciągu najbliższych 2 lat raczej nie zestarzeje się tak, żeby nie dało się na nim grać. Ale za $2 więcej to już lepiej mieć tego, no, nowszej generacji, nie?
Do tego oprócz konsoli dostajemy Game Pass Ultimate, co zawiera się w Game Pass Ultimate Xbox Live Gold, czyli funkcje multiplayerowe plus ekskluzywne zniżki. Do tego oczywiście standardowy Game Pass, w którym zawiera się ponad 100 gier, o których już wspomniałem. Do tego gry, które mają zostać włączone w ramach EA Play. Do tego dostęp do usługi Xbox Cloud Gaming, który pozwoli nam grać w gry z Game Passa na telefonie lub tablecie z Androidem, z zaznaczeniem, że to wersja beta. Uff, no i oczywiście to Game Pass Ultimate, czyli nie dość, że możecie w te wszystkie rzeczy zagrać na Xboxie, to możecie również zagrać w nie na komputerze. Damn. I zanim zaczniecie krzyczeć, że się nie opłaca, zróbmy szybki rachunek. Weźmy sobie tego Xboxa Series X, który ma kosztować $299. Game Pass Ultimate kosztuje niecałe $15 za miesiąc, ale pierwszy miesiąc kosztuje tylko dolara. W perspektywie 24 miesięcy daje nam to łącznie $645. Teraz weźmy tego samego Xboxa Series S w abonamencie All Access, czyli $25 miesięcznie razy 24 miesiące to $600, czyli $45 mniej. I nie płacisz za konsolę na start. I powiecie, ale kebab, ja nie mam komputera ani telefonu z Androidem, no to mi się bardziej opłaca kupić Xboxa Series X i płacić $10 miesięcznie, albo 5 na promocji, za abonament. A ja powiem, no tak, dokładnie tak. W tym wszystkim najlepsze jest to, że Xbox tak zmontował swój ekosystem i tak skonstruował swoją ofertę, że właściwie jest w stanie odpowiedzieć na potrzeby każdego gracza. Od casualowych po turbo hardkorowych. Ale zanim nahypujemy się za bardzo, trzeba sobie powiedzieć o jednej rzeczy. Od samego początku duża część sceptyków ostro hejtuje zapowiedzianą jako pierwszą konsolę właśnie Xbox Series S, jako tę słabszą, gorszą i w ogóle do niczego się nie nadającą. W komentarzach w internecie natrafiłem wręcz na stwierdzenia kwestionujące, czy Series S można w ogóle nazywać konsolą nowej generacji. I jakby w odpowiedzi na te narzekania 9 września pojawił się całkiem obszerny materiał na oficjalnym kanale Xboxa. W tym wideo Jason Ronald, Director of Program Management w Xboxie, tłumaczy, na czym będą polegały te różnice. Przede wszystkim jest to odpowiedź na różne potrzeby graczy. Jeżeli tobie nie odpowiadają feature'y w tańszej konsoli, to prawdopodobnie nie jesteś targetem. Jest nim pewnie twój kolega z korpo, który chce sobie czasem casualowo pyknąć w fifkę albo obejrzeć coś na Netflixie. Główna różnica w specyfikacji ma polegać na użytym chipie graficznym, który w istocie będzie słabszy. Posiadać będzie tylko 20 compute units zamiast 52, a każda z tych jednostek będzie również posiadać niższe taktowanie. Również procesor będzie taktowany 200 MHz mniej na rdzeniu, czyli 3,6 zamiast 3,8 GHz.
Prawdopodobnie po to, żeby odciążyć bardzo kompaktowy system chłodzenia. Tak samo RAMu też będzie mniej, bo 10 zamiast 16. Czy to oznacza, że gry będą wyglądać jak Skyrim na niskich w wersji Vanilla w 720p? No właśnie nie! Jeżeli wierzyć Jasonowi, obie konsole mają obsługiwać wszystkie te same gry z tą samą płynnością i tym częściowym ray tracingiem od AMD. Jedyna różnica ma polegać w rozdzielczości renderowanego obrazu. Podczas gdy grubasek ma wyświetlać obraz w natywnym 4K 60 do 120 fps, Xbox Series S będzie renderował tylko w 1440p 60 do 120 fps, ale ma być w niego wbudowany hardware'owy scaler upscalujący te 2K do 4K. Co to oznacza? No dokładnie tyle. Wszystkie gry na obu sprzętach mają wyglądać niemal tak samo. Mają obsługiwać te same technologie, tylko w nieco innej rozdziałce. Główne pytanie leży w tym, ile prawdy jest w tym, co obiecują przedstawiciele Xboxa. Bardzo chciałbym, żeby do naszej redakcji trafiły obie konsole, to moglibyśmy wówczas wykonać rzetelne testy, a tak musimy polegać na oficjalnych komunikatach. I czy to jest problem? No ponownie zależy. Chcesz mieć natywne 4K? Kup droższą konsolę, problem rozwiązany. To nie jest drogo jak na premierowe standardy. Pykasz sobie casualowo i nie masz nic przeciwko rozdzielczości 1440p skalowanej hardware'owo do 4K? Series S jest dla ciebie. Nie stać cię na droższą konsolę? Weź ją w abonamencie All Access. Do wyboru, do koloru. No serio, każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. A dla malkontentów, wiecie, ile w tym momencie kosztuje Xbox One All Digital? 1000 zł. Ile kosztuje Xbox One S? 1200 zł. A ile kosztuje Xbox? A ile kosztuje Xbox One X? 1300 zł. Innymi słowy, nowa konsola, praktycznie pod każdym kątem lepsza niż dotychczas flagowy One X, będzie droższa jedynie 50 zł. No już naprawdę trzeba nie lubić zielonych, żeby na to narzekać. Podsumowanie jest takie, jak wspomniałem wcześniej. Microsoft w końcu prawdopodobnie ma szansę osiągnąć to, na co pracował od dawna, czyli stworzenie uniwersalnego, cross-platformowego i przede wszystkim łatwego w obsłudze ekosystemu, w którym każdy jest w stanie skroić ofertę, która będzie go satysfakcjonować. Co na to główny konkurent, czyli Sony i jego PlayStation? No właśnie nic. Dzień po ujawnieniu ceny Xboxa pojawiły się wiarygodne informacje o tym, że na 9 września Sony planuje konferencję. Taką informację udostępnił choćby brytyjski oddział Game. I mimo że Sony nigdzie w oficjalnej komunikacji nie potwierdziło tego, że planuje taką konferencję, to przecieki były na tyle wiarygodne, że większość branżowych dziennikarzy była gotowa na poznanie cen nadchodzących graj stacji. Ale nie wydarzyło się nic. Czyżby Sony wystraszyło się oferty konkurencji?
Microsoft odkrył swoje karty i okazuje się, że ma w ręku mocnego fula. Najtańsza konsola od 2 dekad, najmocniejsza konsola obecnej generacji, fantastyczny system ratalny, abonamenty skrojone pod każdego gracza, crossplay obejmujący konsole, komputery i urządzenia mobilne. Teraz Sony musiałoby wyjechać co najmniej z karetą albo pokerem. Czy wielbione do tej pory ekskluzywy na konsole niebieskich okażą się dostatecznie mocną kartą, żeby to przebić? Nie chcę uprzedzać faktów, ale to wygląda trochę tak, jakby Sony ostro teraz spanikowało i próbowało na szybko, póki nikt nie widzi, posklejać jakąś ofertę, która przebije propozycje zielonych. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że niezależnie od tego, czy stoicie po stronie Sony, Microsoftu, Nintendo, czy może po prostu PC-ów, dla nas graczy jako całości nadchodzą naprawdę piękne czasy i trudno się nie ekscytować. Trzymajcie się i do zobaczenia za 2 tygodnie, bo w przyszłym tygodniu lecę na urlop, ale w międzyczasie na naszym kanale pojawią się testy wydajnościowe RTX 3080, więc coś dla fanów technologii. Porównamy je sobie z topowymi kartami poprzednich generacji, więc jeżeli nie możecie się doczekać, zapraszamy już niedługo na nasz główny kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!